Siemano ziomeczki, z tej strony Kulfi osiemdziesiąt dwa i dzisiaj jest ze mną.
Miloszem, elo ziomeczki, Kulfiego.
A to jest y, taka seria, którą miałem nagrywać na osiemdziesiąt subów i nagrywam ją, ale przedwcześnie, ponieważ osiemdziesiąt subów wybije y, mi już za trzy subskrypcje. Mam nadzieję, że dzisiaj tą subskrypcję zostawicie. A ta seria będzie się nazywała, jak możecie od razu zobaczyć, Jestem cheaterem. Głównie będziemy grać na jakichś różnych trybach, nie będziemy grać na P V P, bo na P V P, jak wiecie, naj, najczęściej wykrywają to. Dobrze, słuchajcie, widzimy się na pierwszej arenie.
Ja sobie kill aurę zaraz włączę.
Dobrze, dobrze, jesteśmy na pierwszej arence. Yy, gramy,
Która się jeszcze nie zaczęła.
no tak, ale się zaczyna za dziesięć sekund. Słuchajcie, gramy na Bedwarsach, na serwerze Bloxet, O Jezu.
No.
Bloxet, Bed, bloxmc kropka p l, serwer.
Powiedziałeś egg czy bed? I P będzie w opisie.
Mhm, startujemy. Miłosz najpierw zbiera tutaj, widzę, czekajcie, dobrze.
Ja żelazo, daj żelazo!
Czekaj, masz.
No daj, ja muszę lecieć na diamenty. O, dziękuję. Tutaj masz złoto.
Mm.
Jeszcze jeden.
Render, Fullbright.
Dobra. Ja na szybko sobie zaraz...
Nametags.
Ej, widzisz u mnie skrzydła?
Nie, nie widzę.
Ej, ja cię błagam, teraz obuduj.
Co, ja, bed, bed, bed?
Beda, tak.
Miałem obudować, tak, no, no, spoko.
Czekaj, włączę sobie aurę. Nie, aury nie włączamy.
Aurę włączamy tylko jak ktoś inny ma aurę, a tak to bijemy na criticalsach, bo za aurę mnie skikowało, gdy robiliśmy pierwszą arenę, więc tak
Już go kikowało. Już Kulfiego kikowało.
No właśnie, dlatego bijemy na criticalsach, a jeśli ktoś inny ma aurę, to wtedy tylko włączamy aurę. No, czekajcie.
Kurde, chciałem lecieć od razu do typów.
Close.
Mam dwa diamenty.
Jak coś, jak coś cheat, to jest no Szymek. To jest cheat.
Ej, obuduj, obuduj!
Już, to jest cheat Szymka T M i tego link do tego filmiku, gdzie możecie to
Ej, bo zaraz do nas wbiją.
No mówię coś tutaj na odcinku.
Dobra, super.
Ty, oni tu, tu są.
Pozdrawiam.
Chyba. Nie, tamten. Ty, idzie tu! A, to ty. <laughs> Jezus Maria.
Co za typ?
<laughs> Nie ogarniam tego. Dobra. Mm.
Kupię trapa.
Jeszcze jeden element.
Masz? Obuduj, proszę cię. Widzę, ile masz żelaza. Ej, bo zaraz do nas będą wbijać. Dobrze, dobrze.
Zbieramy na Sharpnessa czy na piecyk?
Na razie na Sharpnessa chyba.
<coughs> Ale po co, jak mamy criticalsy?
A no w sumie.
Ale niech ci będzie.
Dobra, obudowane.
Ja lecę na tych, na typów.
Na tych, co są obok nas.
Papa. Jak ty to obudowałeś? Z boku jeszcze obuduj, bo to jest za chude.
No co? No zaraz, pany, no.
Ej, kurde, ci green ogarniają, znaczy grey.
A co, Grey są teraz obok?
Co?
Teraz są tu Grey.
Grey koło nas. Przecież my byliśmy przed chwilą grey, jak cię skikowano.
Nie, tam było Red chyba. Czy Grey?
Nie, bo my, my walczyliśmy z Redy.
A, no. Yy, dobra, tak. Mieczyk żelazny. Ale słuchajcie, ostatnio usunęli Sharpnessy tutaj.
E, zabiłem.
Co?
I zaraz mnie skikuję za aurę. Załatwiłem jeden team.
Tak? No tak.
No bo aurę włączyłem.
O mój Boże, miałeś nie włączyć.
Bo, bo on miał mm, żelazny miecz. <coughs> I się go bałem. <coughs> Ja jestem na środku.
Tyle bloków. Kto?
Zbieramy na obsa.
Mm, no, zbieraj.
Mam już trzy, ej, mam trzy emeraldy.
To zbieraj, zbieraj.
O kurde, ej, lol, pięć emeraldów. Lecę na górę po emeraldy jeszcze. Jak będziemy, jak tam będą trzy, to jesteśmy po prostu, mamy obsa.
Dobra, ja zaraz będę miał łuk, nie?
Nie, nie, tylko nie łuk! Włącz, wiesz sobie, co włącz.
Wiem, co włączyć.
He. Ale będziemy ich walić z łuku.
No, z mini, będziemy walili min, minigunem, tak.
Wracam z jedenastoma szmaragdami.
Okej.
Kupujemy obsa?
Tak, kupuj, kupuj i ty buduj. Mm, no dawaj, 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 dawaj z tym czymś.
O, cofnęło mnie!
Co?
I spadłem, bo mnie cofnęło. Patrz, byłem już na szarej wyspie, nie?
No.
I mnie na środek cofnęło, na ten most ze środka.
Aha.
Ej, sorry, kurde.
Hmm.
Ej, sorry, nie pykło, nie pykło.
Aha, ten zielony się zabił. A nie, to za limonkowy go zabił.
Mamy na Sharpnessa.
Ej, ty idź na środek teraz, bo ty masz lepsze itemy, a poza tym... Mm, ciebie chyba tak nie cofło jeszcze.
Czekaj.
<coughs> A poza tym mamy szarpa. Albo ja pójdę, ja pójdę. Ej, ty widzisz u mnie te skrzydła, czy nie?
Nie, nie widzę.
Ja mam smoka.
No ja też mam.
Ty też masz?
Aha. Patrzę, skrzydła smoka.
Ej, nie bierz diaksów, bo one będą nam potrzebne na piecyk.
Dobra, wiesz co, ja bym poszedł sobie tam do limonkowych. Bo ja mam...
Nie, ale to włączę lepiej aurę, bo ja biłem ich aurą, ale mnie nie skikowało.
Zobaczę. Na razie aurę...
Ej, jak co, to może być niebezpieczne. Co?
Ja na razie aurę nie włączam, bo jak aurę włączę, to ciebie też będę bił.
No, ja włączyłem, jak byłem u tych Grey. Ej, tu nikt na środek nie chodzi. Tylko my jesteśmy. Znaczy Grey było, było. Jest dobrze? Fuck! Typek.
Nie, idę już.
Na środku. Ale nie, dobra, poleciał na wyspę.
Gdzie ty jesteś?
Na środku.
No ale gdzie?
Widzę cię, widzę, widzę. Patrz tutaj.
Widzę.
Tu, na szmaragdach u góry.
No. Ty, idzie typek ten.
No właśnie, ja włączam aurę.
Skle- jak...
Nie wchodź tu!
Uważaj.
Zabiłem. Co jest?
Uważaj.
Kikowało mnie. Jednak ta aura to nie najlepszy pomysł.
Kurde, nie trafiłem.
Przyznaję ci rację. Ej, zrób cięcie. Robimy kolejną mapę.
No, tak jest.
Widzimy się na drugiej arence, ale to trochę potrwa to cięcie.
Ja jednego typa zepchnąłem. Dobra, dobra. To widzimy się na kolejnej, widzimy się na kolejnej arenie.
Ej, czekaj, bo mi nie chce zbić.
Dobrze, jesteśmy na kolejnej arenie.
Teraz mam nadzieję, że mnie nie wywali za aurę.
No właśnie dlatego nie bij na aurę, tylko na criticalsach bij, bo i tak ich pokonasz większość.
Ale oni mieli taki dobry set. Ej, daj mi, zostaw mi te żelazo, bo ja potrzebuję dwanaście. A ja ci złoto daję. <coughs> Cztery jeszcze. Dobra.
Ja zaraz będę...
<coughs>
Ja zaraz wyłączę nagrywanie i włączę od nowa, ponieważ zakończy mi się dziesiąta minuta nagrywania. No.
Ej, typy już są na diamentach.
Aha.
Mogę aurę!
Dawaj, idziemy razem.
Ej, włączyłeś nagrywanie?
Tak, włączyłem.
Czekaj.
Nie bij aurą, tylko criticalsem. No. Nie bij aurą.
Dawaj! Pomóż!
Idę. To on jest sam. Dobra, zabiję go.
Szybko! Dobra.
On bije łapką.
Czemu? Jaki noob? Ej, wyeliminowaliśmy ich już.
No.
Stary, jakie noby.
Ja, ja go zbiłem na criticalsa, więc mnie nie pokonali. Dobra, masz bloki?
Tak. Buduj schodki, ja, ja czekam na jeszcze jednego.
Słuchajcie, te odcinki serii JESTE CZITEREM będą dosyć długie, po trzydzieści minut czasem nawet. Tak przynajmniej planuję, żeby...
Ej, masz e, diamenta?
Nie, nie mam. No, żeby trochę były dłuższe odcinki raz na jakiś czas.
Ale dobrze się bije na criticalsach.
No dobrze, dobrze.
Obuduj!
Już, już, już.
Błagam cię. Chociaż szybko raz obuduj.
Eee,
Po co ja gram? Jak i tak kupuję najpierw Iron Forge'a. Iron Forge, potem co kupić? Sharpnessa czy Golden Forge?
eee, wiesz co, na razie kup prota pierwszego.
Dobra.
Bo nie wiem, czy tego.
Mamy prota.
I tak na...
Nie, ja teraz, ja teraz ulepszam ten ym, piecyk, bo się gold przyda.
No, na razie...
Bo wolno tak.
O nie, o nie!
Nie.
Utknąłem!
Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś?
No ratuj, bo ja nie mogę się pod...
No wybij!
Ja nie mogę się podbudować. Czekaj, spróbuję.
Czemu?
Spróbuję flyem.
Na pewno nie wyjdziesz.
Mogę, wyszłem.
Jak? Ej!
Tylko mi zabrało więcej hapsa niż normalnie.
A to fly działa?
No tak, tylko że potem cię ścina. Więc przez, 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 przez chwilę tylko będziesz tego.
Gdzie jest fly? Fly. Woohoo! Patrz, jak latam.
No ale nie latać zbyt dużo, pewnie cię też skikuje i tak, i tak.
No ej, kurde, już mnie walło. I czemu ja dostałem speeda?
Może sobie włączyłeś.
Nie. Ej, jest tu speed w ogóle?
Ej, dobry speed. Za dobry. Jezus, jak tu, ale to y, cofa.
Ile kosztuje mieczyk? Ten, siedem golda. No.
<coughs> Idę do żółtych po surowce.
Okej.
Jak ja lubię, jak ja lubię ten serwer. LOL! Ej, oni mieli dwanaście złota.
Okay. Mhm.
Już na seta mam.
Ja też mam na seta.
Ej, kupuję nam piecyk. Okej?
Spoko.
Pyk! Piecyk kupiony.
Patrz, jaki fajny secik.
Fajny. Ja też taki mam.
Teraz na Sharpnessa zbieraj.
Mm. Ja kupię silverfishe nam do bazy.
Silverfishe, dobra, Silverfishe.
Na co mam zbierać?
Na Sharpnessa. Tak.
Ja rzuciłem silverfishe nam do bazy, żeby były.
To ja tutaj jest jedzenie do kupienia, bo nie pamiętam. <laughs> To jest jedzenie do kupienia.
Co? Nie, nie, niepotrzebne jest.
Aha.
Jest potrzebne. Albo nie jest, nie wiem, nie pamiętam.
Nie, bo nie ma, nie można kupić go.
No to nie raczej. Ja obuduję dobrze nasze łóżko. Ej, patrz, gdzie silverfish wszedł!
Aha.
On, on chyba lubi. Patrzę, ej, mam sześćdziesiąt kamienia kresu.
No to dawaj, buduj.
Ej, to się inaczej tu nawet nazywa. Wczoraj się inaczej nazywało.
Ale co?
Niż... No to się teraz nazywa kamień kresu.
No a wcześniej jak było?
Nie wiem, ale na pewno inaczej.
Ja tam nie wiem.
Na pewno inaczej, na sto procent. Patrz, jak mamy obudowane. Ej, robimy taki troll, że obudowujemy tak łóżko, że nie wiadomo, gdzie ono jest.
Mm. No.
Oglądałeś to?
Nie.
Nie wiadomo, gdzie to łóżko będzie. Patrz, patrz, patrz na to. Na tego kloca.
Dawać te złoto. Dobra.
<coughs> Daj, daj, daj.
A, pszczoły kosztują dwa golda.
Co jest? Ej, wiesz, jak mnie cofnęło? Ja byłem koło ciebie.
Aha.
Ile masz złota? Trzy. <coughs> Ja idę nam kupić emeraldy do bazy.
Dobra.
<coughs> Ale jeszcze mnie na to nie stać. Jeszcze jeden diaks. Dobra, mamy emeraldy w bazie. Zaraz. Już mamy. Już? Co ty golema postawił?
<laughs>
Ej, e, zaraz musimy zbierać na obsa. Idę na środek. <coughs> Daj złoto, znaczy żelazo, bo mi się przyda do firebola, żeby potem zniszczyć. Ej, nie rzucaj już. No nie umiem podnieść! Już, dobra, dzięki. Masz pięć złota. Dwa złota. Halo?
No to czekaj, już.
Dwa złota, proszę.
Gdzie?
Czemu?
No gdzie?
Daj mi.
Ale co? Tobie?
Tak, dwa złota. Dzięki. Dziękuję. Jakiś ty dobry człowiek. A jaki hojny. Łe, łe, łe. <coughs> Kurde, typ jest na środku. I on mi się nie podoba, bo on ma um, miecz żelazny, ma prota. Chodź na środek.
Chwila.
Mamy takiego kloca, że nie wiadomo, gdzie jest nasze łóżko. Ja nawet nie wiem. Idziesz?
Już, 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 już.
Albo czekaj. Szybko jeszcze po emeraldy! Mam pięć emeraldów! Dziesięć! Ratuj! Dobra.
Czekaj, sobie odpaliłem instant bow.
Czyli?
No minigun.
Instant bow? Ja, ja sobie ustawiłem instant bow i jeszcze coś innego z bow. I mam dziesięć tego, dziesięć emeraldów, sześć diaksów.
Fast. No to.
<coughs> Kupuję nam Sharpnessa.
Ten typek był niezły.
Nie wiem, fatiguę. Mm, potrzebuję złota, żeby kupić kilof. <coughs>
Gdzie jest Syjan? To tamten jest Syjanem, tak? Poposz.
Tak. Ej, po, y,
A ja wiem, gdzie on jest. On jest u czerwonych.
mógł, ej, mógłbyś mi pomóc obudować? Bo ja się boję, że nam ktoś wbije.
Już idę.
I kup sikierkę, bo... Gdzie jest nasze łóżko? Widzę je. Ej, budują się do nas.
Gdzie? Ano? Dawaj. Ja idę. A, bo nie, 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 nie muszę się budować. Dobrze, słuchajcie, nie zauważyłem, że muszę włączyć i włączyć.
Szybko! Budują się do nas.
No przecież oni się nie budują.
Nie?
Nie. Zapomniałem wyłączyć i włączyć nagrywania, więc teraz mogliście przegapić parę sekund, ale nie wiem.
Serio?
Ale tylko parę sekund, no.
Aha. Dobra, powiedzmy, że ci wierzę. A tyle się działo, kupiliśmy obsa.
Aha.
Więc naprawdę wow. <coughs> X D. Wow, X D. I dawaj Silverfisha kupię i robię trolla.
Jakiego?
Może Silverfishe będą zabudowane.
<laughs> Dobra.
Buduj! No nie chcą zabudować się! I dedły.
Tam jest jeden.
A to żyją jeszcze.
No nie, no nie, nie idą do nas.
Idą?
Nie idą. Ale Syjan jest jeden, czerwoni nie mają wełny, więc powinniśmy to wygrać.
Idę do Cyan.
To ja też.
Ej, mam cztery emeraldy.
A patrz, co ja mam. Co ja mam.
Masz jakieś emeraldy?
Nie. Nie mam emeraldów.
Przyznaj się, dobra, ja już mam. Ja już mam seta.
A ile trzeba na seta?
Cześć.
Aha.
Ej, kupuję, kupuję potkę niewidzialności i lecimy na typów.
Ty, oni idą do nas.
Serio?
No.
To szybko chodź.
Ty, ja jestem tak jakby otoczony, nie? Więc pomocy. Bo idzie ten diaks set.
Gdzie? Gdzie? Wracaj do bazy.
Ty, oni we mnie rzucają fireballem.
Gdzie ty jesteś?
No na środku przy wejściu na nas.
To chodź do nas!
Chodź!
Czekaj, idę.
Ja jestem invisible.
Dobra, ja tutaj chyba sobie postoję, albo nie, idę do bazy.
Ej, kupuję nam Molten Forge'a.
No, e, słuchaj, na tym serwerze nie działa Instant Bow, więc sobie nie, po, nie, pokażę, nie pokażemy widzom, czy, jak działa minigun.
Co? Czemu nie działa?
No nie działa mi przynajmniej.
A mimo, że działa.
Zobaczymy, dobra, idę, idziemy, jadymy na chatę.
Ja lecę do żółtych, bo wiesz, ile oni mogą tam mieć surowców.
No, wjazd na chatę im zrobisz.
O Boże! trzydzieści trzy złota, no znaczy nie tak dużo.
Ty, idzie, idzie.
Idę.
Mm-mm. Minął, minął nas.
Ej, mam łuk.
No ja też mam. Ty, on się nas boi. Dawaj, idziemy na środek.
Patrz, nie działa!
Nie działa?
Co się stało? Czemu mnie wywaliło?
Waliło cię?
Ale na huba!
Aha, bez jaj. No serio?
Ej, co się dzieje?
Nie wiem, ale ja idę na środek już, bo... O, nie mamy wełny, nie mają wełny Cyjan.
Ej, wyjdź, wyjdź, proszę.
Czekaj. Już został tylko jeden typol.
<coughs>
Jeden typol został, ostateczna walka.
Serio?
No.
A jest Bed Destruction? Ej, idź szybko na niego.
Jest, wygrałem! Uh.
Serio? Jesteś na B W dwa?
No. Czekaj, bo wygrałem. Nie no. Zawaliście.
A B W dwa?
Zaraz, zaraz, słuchajcie widzowie, jako że kolejną arenę to już się zrobi chyba czterdzieści albo nawet pięćdziesiąt minut odcinka, to ja już będę kończył i yy, jeśli wam się spodobało, oczywiście zostawcie sub, suba i łapeczkę w górę bo, i dobijmy te osiemdziesiąt subskrypcji. Także trzymajcie się, cześć!
Życzę ci tego.